Taki mały ośrodek zdrowia dla tak małej społeczności, dla nas bardzo, jak powiedziałem na początku, bardzo ważne i istotne zadanie, jest wyposażony w dobry, czy nawet bym użył super sprzęt, bo będziemy mieli tutaj echosonograf i to, proszę Państwa, do wysokiej klasy, ale także mamy tutaj już dzisiaj USG kolorowe, co jest też bardzo ważne dla lekarzy do celów diagnostycznych.
Często, no teraz trochę rzadziej, ale zawsze jak nie chcę jechać przez zatłoczony Malbork i Sztum, to zawsze jadę tędy, bo to zawsze milej, serdecznie i krócej.
Obcina. A to starosta już poprawił drogi.
I droga już jest coraz lepsza, jeszcze mały odcinek został i widzę, jak powstają nowe obiekty, jak gmina się rozwija. Gratuluję, bo to jest ważne, co powiedział pan wójt. Jak się dzisiaj spyta Polaków, co dla nich jest największym problemem, to wymieniają dwa, bez zająknięcia. Bezrobocie i zdrowie. To są dwie dyscypliny, których Polacy oczekują poprawy. I dlatego bardzo, bardzo serdecznie gratuluję. Cieszę się, że to zostało zrealizowane i to jest dobry przykład, jak ważnym elementem dla Rzeczypospolitej było przystąpienie do Unii Europejskiej. Także panie wójcie, gratuluję, a mieszkańcom życzę, aby, tak jak powiedział pan wójt, abyście tylko byli tutaj na otwarciach i uroczystościach i na badaniach kontrolnych. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Ja również chciałbym ze swojej strony pogratulować, bo to widać, że nie tylko żyjemy jako miasto, jako powiat szpitalem, nie tylko to, że w tej chwili też dosyć duże pieniądze są wkładane poprzez różne formy. I to jest bardzo istotne, że nie zaniedbaliśmy, tak, tej sfery i bardzo o nią dbamy. A nie tylko w mieście, nie tylko w powiecie, ale również w takich małych właśnie miejscowościach, gminach, bo tam przecież chodzi o to, żeby jak najszybciej, tak, jak najbliżej była również i ta sfera. I tu za to Wam również gratuluję, że podjęliście się tego trudu, że zdobyliście te pieniążki całej Radzie i wszystkim życzę, żebyście tylko faktycznie jak najrzadziej chodzili, korzystali z tych pięknych gabinetów.
Z dużą przyjemnością dzisiaj tu przyjeżdżałam, pomijając to, że bardzo czuję się nadal związana z tym terenem, ponieważ uważam, że podstawowa opieka zdrowotna, ambulatoryjna opieka specjalistyczna to jest ta podstawa, która powinna być realizowana przede wszystkim w ochronie zdrowia, po to, żeby w szpitalach faktycznie znajdowały się przypadki te najważniejsze, żeby byli leczeni ci pacjenci, którzy tego faktycznie potrzebują.
Jesteśmy niezmiernie zaszczyceni tym, że mogliśmy pracować na tym obiekcie i tutaj dla lokalnej społeczności zrobić coś dobrego. Była fantastyczna współpraca z gminą, z panem wójtem i ze służbami, które Nam no, niezmiernie pomagały, a my staraliśmy się też nie zawieść i zrobić tą robotę najlepiej, jak potrafiliśmy.
My jeszcze obiecujemy wszystkim, że będziemy ten ośrodek doposażać powoli. Są w trakcie, jeszcze będą siedliska, jeszcze będą troszkę sprzętu.
Także życzę tylko dużo ciekawej pracy dla lekarzy.
Dziękujemy.